Jestem członkiem najlepszej glazurniczej drużyny w Polsce, która chce pobić rekord do Księgi Guinnessa. Jest tutaj sporo elementów, które sprawiają trudność. Jest dużo krawędzi okrągłych do obrobienia.
Zostałem przez kolegów wybrany na szefa zespołu, który ma realizować to zadanie. Mistrzowie wiedzą, co mają robić. Nie mieliśmy problemów logistycznych, nie mieliśmy problemów materiałowych. Wszyscy w pewnym momencie wiedzieli, co kto ma robić i zadanie zostało wykonane w czasie, który sam dla mnie jest zaskoczeniem.
Atmosfera była super. Naprawdę spośród zebrało nas tu się 10 ludzi, glazurników, indywidualistów. Obawiałem się, że gdzieś, może gdzieś w pewnym momencie wyjść jakieś takie cechy przywódcze od niektórych ludzi, ale no naprawdę wyszło bardzo fajnie. Każdy wiedział, gdzie jest jego miejsce.
W sumie pierwszy raz spotkałem się z tą zaprawą klejową, ale konsystencję ma bardzo dobrą, dobrze się wyrabia. Czas pracy jest dosyć dobry, dobrze się układa płytki, płytki się dobrze trzymają, nie zjeżdżają, także klej jest naprawdę super.
Wykonałem wszystkie diamenty dookoła, rubinowe. Taki charakterystyczny znak dla korony.
Kleje Tytana zdecydowanie sprawdziły się w tym zadaniu. Bardzo dobre, plastyczne, nie sprawiały żadnych problemów. Jestem bardzo zadowolony z tych produktów.
Moim zadaniem było wyklejenie wnętrza. Głównym problemem jest to, że to jest wycinek wnętrze, jak i cała korona jest wycinkiem stożka. No i obwód zwiększa się wraz z wysokością, więc tak samo obwód płytek się zwiększa i w tym momencie trzeba było dopasowywać poszczególne wielkości płytek, żeby były równe fugi i równe rozplanowanie płytek.
Byłem osobą odpowiedzialną przy tych pracach za zaprawę klejącą. Pracowaliśmy na mocnym kleju elastycznym Tytan EA. Praca potwierdza, którą na tym wykonywaliśmy, że jest to bardzo dobry produkt o bardzo dobrych parametrach technicznych, o niskopylny. Jest to produkt, który posiada bardzo dobrą wstępną przyczepność, jest stabilny na powierzchniach pionowych, a tutaj te powierzchnie pionowe nawet były odchylone od pionu o kilka stopni.
W tym trudnym zadaniu kleje GEA sprawdziły się. Pracowaliśmy na kleju szybkosprawnym klasy C2. Bardzo dobrze wszystkie płytki bez problemu się przykleiły.
Problemami tym bym nie nazwał tego, bo to jest nasza codzienna praca. No ale jak spojrzymy na taki szczyt tej korony, no to widzimy, że jest masę małych elementów, które musieliśmy ręcznie doszlifować. Jest to pracochłonne.
Musimy zauważyć, że zazwyczaj specjaliści o wieloletnim doświadczeniu sprawdzają kleje praktycznie na budowie. Nie gdzieś w fabrykach, na jakichś makietach, tylko w rzeczywistości. I taki przypadek mamy tutaj choćby tej korony, gdzie na poligonie, na świeżym powietrzu, różne warunki atmosferyczne i wtedy testujemy tak naprawdę materiały, które używamy, choćby kleje. Jeżeli jest przyjazny dla nas, w aplikacji, sprawdza się, to jest to jeden z lepszych produktów i taka jest prawda. Uczestniczymy w takim dziele, wszyscy nam kibicują. Dostawałem wiele telefonów, a gdzie, co, jak, przyjdziemy, byli, widzieli, kibicowali.
Widać było dużą odporność na stres tych ludzi, widać było olbrzymie zaangażowanie i współpracę na naprawdę najwyższym poziomie. Jest to naprawdę rewelacyjny zespół.
Ten produkt naprawdę potwierdza wysoką klasę tej chemii budowlanej. Tytan GEA należy naprawdę do elity. To było wyzwanie nie tylko dla wykonawcy, to było dla produktu. Ten produkt sprawdził się w 100%.
Dzień dobry. My name is Jack Brockbank and I'm here today on behalf of Guinness World Records to officially witness this attempt to set a new Guinness World Records title.
8.
The new Guinness World Records title.
Gratuluję wam, chłopaki, dziękuję bardzo.
Wydaje mi się, że ta praca, którą wykonaliśmy, ta korona, to jest naprawdę coś bardzo wielkiego.